Komunikacja, prawo jazdy tylko na 15 lat. Prawo jazdy co 15 lat do wymiany, zdecydował Trybunał Konstytucyjny, oddalając skargę parlamentarzystów. Podstawą do wydania nowego dokumentu mają być aktualne badania okulistyczne. Składania egzaminów za każdym razem nikt nie będzie wymagał. Posłowie i senatorowie PiS złożyli w tej sprawie zażalenie. Uważają bowiem, że wymóg wymiany prawa jazdy co 15 lat u osób, które mają wydane je bezterminowo, podważa zaufanie obywateli do państwa i łamie ich konstytucyjne prawa. Skargę jednak Trybunał Konstytucyjny oddalił. Sędziowie uznali, że czym innym jest uprawnienie do kierowania pojazdem, a czym innym ważność samego dokumentu. Nie będziemy musieli więc co 15 lat na nowo zdawać egzaminu na prawo jazdy. Wystarczy jedynie powtórzyć badania lekarskie. W tej sytuacji wszystkie dokumenty wydane przed 18 stycznia 2013 roku stracą ważność. Kierowcy będą musieli wymienić dokumenty w latach 2028-2033. Sami nie tracąc uprawnień do kierowania będą musieli uaktualnić dokument, przedkładając ważne badania okulistyczne. Mój serwis.blogspot.com.